Miejmy nadzieję, jak się uda to zapisać wszystko tak, żeby potem nie było problemów z realizacją tej umowy społecznej. To napisane na kolanie i szybko to może być złe. My też wiemy, że będzie ciężko w Unii Europejskiej, natomiast my musimy każdy kropkę, przecinek wiedzieć, bo wystarczy zła, i tak to mówi interpunkcja i całkiem co innego znaczy to zdanie niż ma znaczyć. A potem w trakcie realizacji dochodzenie, kto miał autor na myśli, czy kłócenie się między rządem a tymi, co podpisali porozumienie, że to nie tak i interpretowanie na własną stronę, no to nie powinno mieć miejsca, więc trzeba to zapisać precyzyjnie, tak żeby każdy wiedział, o co chodzi.
Co wam zostało dzisiaj?
Znaczy nie, no jedziemy po kolei, jedziemy punkt po punkcie całą umowę społeczną. Wczoraj skończyliśmy dwa rozdziały, jedziemy kolejne rozdziały. Dzisiaj jedziemy rozdział osłon socjalnych i potem dalej, tak? Wczoraj skończyliśmy pierwszy rozdział, skończyliśmy technologie nowoczesne, a dzisiaj jedziemy dalej.
Czyli na dzisiaj można powiedzieć najtrudniejsze punkty zostały.
Znaczy się są punkty, tak, trudne, czasami sporne i o tym chcemy rozmawiać dzisiaj. No, będzie trudno, no zaczynamy o 9:00, czy to dzisiaj się skończy, nie wiem. Bo tak jak
A ile tych rozdziałów w sumie jest? Niech pan powie.
6 chyba rozdziałów jest, ale większość jest dogadana, tylko my jedziemy punkt po punkcie, żeby jeszcze, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek uwagi, bo nie wszyscy pracowali w zespołach, jeszcze ktoś ma jakieś uwagi czy wątpliwości, żeby je wyjaśnić, żeby każdy był świadomy, co podpisuje.
6 rozdziałów.
Pan minister Soboń dzisiaj u nas w Radiu Katowice mówił, że ma nadzieję, że do końca marca uda się tą umowę społeczną podpisać. Daje taki deadline, bo chciałby rozpocząć notyfikację w Unii Europejskiej.
My też mamy taką nadzieję, bo tak jak mówię, oprócz tego, że my to jeszcze powiedzmy ustalimy sobie, czy uzgodnimy, czy jakiś kompromis osiągniemy i ta umowa będzie już spisana, powiedzmy, tak ma być, to jeszcze my musimy wrócić, tak jak mówiłem wczoraj, do swoich struktur związkowych, tak żeby też przegadać ze strukturami to.